Moi drodzy, przyjaźń jest w naszym życiu bardzo ważna. Mamy tego świadomość. No, czasami w naszych różnych etapach życia mamy ten kontakt z przyjaciółmi większy lub mniejszy, ale przede wszystkim o samym Jezusie mówimy, przynajmniej przyjęło się tak mówić, że jest naszym przyjacielem. I o tej właśnie przyjaźni w pewnym jej aspekcie mówi nam dzisiaj liturgia słowa. Z mądrości Syracha. Miła mowa przyciąga przyjaciół, a język uprzejmy miłe słowa. Żyjących z tobą w pokoju niech będzie wielu, ale doradców jeden na tysiąc. I tu, moi drodzy, już w pierwszym fragmencie słyszymy odpowiedź na pytanie, co robić z ludźmi, którzy wprost nie działają na naszą korzyść. To znaczy, co robić z ludźmi, których my nie obdarzamy zaufaniem z jakiegoś powodu, z jakiegokolwiek. To znaczy, starajmy się zachować z nimi takie relacje, moglibyśmy powiedzieć, może nie obojętne, ale po prostu miłe, sympatyczne, kulturalne. Tak opisując, niech to będą nasi przyjaciele, w tym sensie, że nie szukajmy sobie wrogów na siłę, ale nie mogą być przyjaciółmi w tym sensie, że stają się ludźmi, którym zawierzamy w jakikolwiek sposób. Czyli tak naprawdę to, co większość z nas robi, okazuje się być drogą zgodną z Pismem Świętym, czyli gdzieś tam z ludźmi, którzy są gdzieś obok nas, którzy jakoś tam specjalnie, których no, nie możemy po prostu określić wrogami naszymi, do których aż czegoś takiego nie dochodzi, no bo z kimś, z kim żyjemy totalnie w nieprzyjaźni, to tam o takich stosunkach kulturalnych ciężko mówić, jeżeli ta osoba jest wobec nas, stosuje wobec nas jakąkolwiek formę przemocy, czy słowną, czy emocjonalną nawet, czy fizyczną, no to tam jasne, że nie zachowamy takich stosunków kulturalnych, bo nasza obrona naszego dobra będzie wymagała, żebyśmy no nie przymilali się do tej osoby, nie? To jest jasne, ale masa jest osób, do których mamy taki no, stosunek obojętny, albo po prostu nie po drodze nam z nimi, ale jeszcze nie można mówić o jakiejś wrogości. Wobec takich osób powinniśmy zachować taki stosunek, moglibyśmy powiedzieć, obojętny, aczkolwiek przyjazny. Jednakże, jeżeli chcesz mieć przyjaciela, zdobądź go po próbie, a nie zbyt szybko mu zaufaj. I ten temat tej próby będzie w naszej liturgii słowa dzisiaj kluczowy. Bywa bowiem przyjaciel, ale tylko na czas jemu dogodny. Nie pozostanie nim w dzień twego ucisku. Czyli Ludzie mogą wydawać się być naszymi przyjaciółmi, ale okazuje się to być chwilowe. No wiadomo, że przyjaźnie są generalnie na jakiś czas określony, to znaczy nie jest tak, że rodzimy się i mamy przypisane jakiegoś przyjaciela do siebie i on jest z nami aż do samego końca. No chyba że anioła stróża tak określimy, to wtedy tak. Ale z ludźmi, między ludźmi tak nie jest. No wiadomo, innych mamy przyjaciół w dzieciństwie, potem oni się wykruszają, innych w dorosłości, potem jako ludzie dorośli się przeprowadzamy i te przyjaźnie oczywiście się zmieniają, ale są jeszcze tacy przyjaciele, którzy mogą być nawet autentyczni i szczerzy, ale tylko do pewnego momentu i tutaj Pismo Święte ich przyjaciółmi nie nazywa. Pokazuje, że od przyjaciela takiego prawdziwego jeszcze więcej wymagamy. Bywa przyjaciel, który przechodzi do nieprzyjaźni i wyjawia wasz spór na twoją hańbę, czyli tu już jest totalny fałsz. Bywa przyjaciel, ale tylko jako towarzysz stołu. Nie pozostanie nim w dniu twego ucisku. No to myślę, że to każdy z nas spotkał takich przyjaciół, którzy po prostu gdzieś tam zmywają się z naszego życia, jeżeli widzą nasze trudności, że są tylko w takich sytuacjach przyjemnych. No zresztą myślę, że w naszym społeczeństwie, jeżeli nie sami tego doświadczyliśmy, to gdzieś tam wśród naszej rodziny albo znajomych, popatrzcie, że ludzie, którzy mają problem z alkoholem, jeżeli mają swoich towarzyszy do picia, to prawie zawsze są to wyłącznie towarzysze do picia. To znaczy innych rzeczy nie robią i naprawdę tylko siedzą przy stole i piją i tylko do tego służą, a zupełnie w innych sprawach już ich nie ma. Ale to jest jakby totalna skrajność, totalny skrajny przykład takiego zachowania, o jakim tu Słowo Boże mówi. W powodzeniu twoim będzie jak drugi ty, z domownikami twymi będzie w zażyłości. Jeśli zaś zostaniesz poniżony, stanie przeciw tobie i skryje się przed twym obliczem. Czyli w ogóle we wszystkich tych przykładach, o których tu słyszymy, widzimy przestrogę przed tymi ludźmi, którzy są niegodni zaufania. Ale zauważmy, że ta przestroga, ona jest, no jak każda przestroga, wypowiedziana jeszcze przed tym, zanim to nastąpi. I tak samo my, moi drodzy, mając kontakt z innymi ludźmi, również powinniśmy mieć to na uwadze, że powinniśmy być ostrożni, zwyczajnie ostrożni wobec ludzi, którzy nam jeszcze niczego złego nie zrobili, czyli jeszcze nie odstąpili od nas, jeszcze nas się nie wyrzekli, jeszcze nie stali się naszymi nieprzyjaciółmi. Chodzi po prostu o to, o świadomość, że tak może być, że tak może się stać. I znów też nie chodzi o to, żeby mieć jakieś uprzedzenie do wszystkich ludzi, bo to jeszcze nie to. Chodzi o samą świadomość i nie bycie zaskoczonym, kiedy się to stanie. I momentem, kiedy można zweryfikować przyjaźń, jest właśnie ten element próby, ten moment, o którym tu właśnie dzisiaj w sposób szczególny mówimy. Oddal się od swych nieprzyjaciół, a miej się na baczności przed swymi przyjaciółmi. Czyli tutaj już w ogóle o bardzo dużej takiej uważności mówi nam pierwsze czytanie, bo że oddalać się od swoich nieprzyjaciół powinniśmy, to jasne, bo to właśnie jest ten element obrony wobec wrogów, ale przed swymi tymi przyjaciółmi, którzy nie zostali poddani próbie, przed nimi też powinniśmy mieć się na baczności, tak jak nam mówi tutaj Biblia. Wierny przyjaciel potężną obroną, bo kto go znalazł, skarb znalazł. Za wiernego przyjaciela nie ma odpłaty ani równej wagi za wielką jego wartość. Myślę, że tu każdy z nas z tym się zgodzi, mając różne doświadczenia z przyjaciółmi. Wierny przyjaciel jest lekarstwem życia, znajdą go bogobojni. Bogobojny dobrze pokieruje swoją przyjaźnią, bo jaki jest on, taki jego przyjaciel. I tu, moi drodzy, potwierdzają się słowa, które często których nie doceniamy. To znaczy mamy taki frazes, że przeciwieństwa się przyciągają. To znaczy ludzie przystają ze sobą, którzy są od siebie zupełnie różni, ale to, moi drodzy, tak naprawdę wrażenie, które mamy. Bo jak widzimy jakieś małżeństwo, czy właśnie przyjaciół, ludzi, którzy są ze sobą blisko i jak patrzymy na nich jako na jedność pewną, no to oczywiście, że ich różnice wychodzą na wierzch, to znaczy najbardziej widzimy to, czym się różnią. Te różnice po prostu są wybitne, kontrast widzimy i dlatego nam wydaje się, że te przeciwieństwa się przyciągnęły. Ale tak naprawdę wszystkie badania pokazują, że nie, że ciągnie nas do ludzi, którzy są do nas podobni, a więc jeżeli my jesteśmy ludźmi religijnymi, to też ludzi religijnych będziemy do siebie ściągać. Popatrzcie, moi drodzy, Chociażby jakich macie znajomych, jeżeli chodzi o używki, jeżeli <laughs> jakichś używacie. Większość z moich znajomych nie ma nawet znajomych, którzy by zażywali jakichś środków odurzających nielegalnych. Po prostu nie mają takich doświadczeń, <laughs> ale iluż mam znajomych, którzy wręcz przeciwnie mówią, że nie, mówią wszyscy w Polsce, że nie, tam jakieś tam twarde rzeczy absolutnie nie, woda to tak, ale mówicie tam po jakieś inne środki sięgać, absolutnie nie. Więc o czym to świadczy, że jakich mają przyjaciół, ludzie, którzy tak mówią, mają przyjaciół pijących, którzy od alkoholu nie stronią. Ale jak z kolei mam jakichś znajomych, którzy nie piją alkoholu w ogóle, i to nie, że mieli problem i przestali pić, tylko nigdy go nie pili i w ogóle go nie trącają, to większość ich przyjaciół najbliższych też tego nie trąca. Więc rzeczywiście, że te podobieństwa się przyciągają, po tym bardzo mocno widać, po tym jakich mamy wśród swoich znajomych, jakich przyjaciół mają ci znajomi. Tu bardzo łatwo możemy to zauważyć, że te podobieństwa się przyciągają. Ale to, moi drodzy, oczywiście jakieś nasze międzyludzkie stosunki, a przecież Słowo Boże ukierunkowuje nas przede wszystkim na Jezusa. O tej relacji przyjaźni mówi nam dzisiaj Ewangelia według Świętego Marka. Jezus przyszedł w granice Judei i Zajordania, a tłumy znów ściągały do Niego i znów je nauczał, jak miał w zwyczaju. I przystąpili do Niego faryzeusze, a chcąc go wystawić na próbę, pytali go, czy wolno mężowi oddalić żonę. Odpowiadając, zapytał ich, co wam przykazał Mojżesz. Oni zaś rzekli, Mojżesz pozwolił napisać list rozwodowy i oddalić. I to, moi drodzy, zachowanie, które tutaj widzimy, <laughs> to jest właśnie wystawianie na próbę. I miejmy świadomość, jaka jest różnica. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tym, że przyjaciel tej próbie powinien zostać poddany. Tylko ta próba po prostu przychodzi w sposób naturalny z czasem sama, bo każdy z nas ma problemy, czy to finansowe, czy zdrowotne, czy w relacjach. I jak to wszystko się sypie, no to widzimy, jacy przyjaciele przy nas zostają. I każdemu z nas od czasu do czasu coś się w życiu sypie. No i wtedy ludzie się w sposób naturalny wykruszają. I to jest przykład dobrej próby. Próby niezależnej od nas. Ale widzimy tutaj faryzeuszów, którzy przyszli do Jezusa I sami z własnej inicjatywy poddają Jezusa próbie. Nie czekają na jakąś sytuację, po której będą w stanie rozpoznać Jezusa, ocenić, jaki jest On względem nich. Nie, nie, nie. Oni poddają go technice manipulacyjnej, czyli wiedzą, że zadają mu trudny temat, spodziewają się, że odpowie niezgodnie z przepisami prawa, albo że okaże się jakiś wyrachowany i nienawistny na przykład. Więc ta próba nie jest próbą, o której my mówimy w pierwszym czytaniu, że przyjaciel powinien zostać poddany próbie. I teraz, moi drodzy, jakie są skutki tego? No bo jeżeli naturalne próby przychodzą na nas i na naszych przyjaciół, to po prostu otoczenie się klaruje. Jedni przyjaciele odchodzą w sposób naturalny, inni pozostają, te relacje jeszcze się zacieśniają, jeszcze bardziej sobie ufamy. Ale jeżeli ktoś zaczyna poddawać próbie swoich przyjaciół w ten sposób, to do tej przyjaźni w ogóle nie dochodzi. I popatrzmy, taki był skutek? No a jakże? Ani faryzeusze przez te próby, na które wystawiali Jezusa, z nim się nie zaprzyjaźnili, ani go nie rozpoznali jako swojego przyjaciela. Czyli ta relacja została całkowicie zerwana. I w zasadzie moglibyśmy nad tym fragmentem się zatrzymać, jakby już podsumować to wszystko, ale jeszcze popatrzmy w aspekcie przyjaźni na to, co dalej Jezus mówi. Wówczas Jezus rzekł do nich: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych napisał wam to przykazanie. Lecz na początku stworzenia Bóg stworzył ich jako mężczyznę i kobietę. Dlatego opuści człowiek ojca swego i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwojgiem, lecz jednym ciałem. Co więc Bóg złączył, tego niech człowiek nie rozdziela. W domu uczniowie raz jeszcze pytali go o to. Powiedział im: kto oddala swoją żonę, a bierze inną, popełnia względem niej cudzołóstwo. Jeśli żona opuści swego męża, a wyjdzie za innego, popełnia cudzołóstwo. I moi drodzy, <laughs> jaki jest problem? Problem jest taki, jak wiemy, no, często ludzie dochodzą do takiej sytuacji, że się rozwodzą, bo już nie widzą innej możliwości. No ale dlaczego się rozwodzą? No, jeżeli mówimy tu o sytuacji Kościoła katolickiego, to najczęściej, przynajmniej to tak powinno być, przynajmniej tak jest domyślnie, stwierdza się nieważność małżeństwa, to że ono faktycznie nigdy nie miało miejsca tak naprawdę, że tylko zewnętrznie zostało zawarte, a wewnętrznie ci ludzie nigdy się nie połączyli, bo byli do tego w jakiś sposób niezdolni i to małżeństwo nie wystąpiło nigdy od początku. Więc to jest sprawa jasna. No ale są jeszcze rozwody, cywilne, które przecież widzimy, a to ludzie ochrzczeni się rozwodzą, rozchodzą się ze sobą i czasami ich ślub kościelny pozostaje dalej ważny, a rozwód jest cywilny, nie żyją ze sobą. No i skąd się to bierze? No znów przyczyną ogólną, bardzo ogólną, bo w szczegółach to może wyglądać różnie i też może być tak, że wina leży tylko po jednej stronie, a nie po dwóch. Ale problem jest w tym, że ludzie zwyczajnie się nie przyjaźnią, albo inaczej, no bo wiemy, że relacje damsko-męskie jak wylądują na takim poziomie absolutnie przyjacielskim, to tam już nie ma żadnego napięcia, żeby tworzyć małżeństwo. Jakby <laughs> to już nie jest w ogóle ta relacja. Ale problem jest w tym, że w tym narzeczeństwie nie została wykonana próba. Bo ludzie myślą, że zamieszkają ze sobą na próbę, żeby się <laughs> przekonać, jak ze sobą żyją i tak potem się rozwodzą. A moi drodzy, ta próba, ona, jak widzimy, powinna sama przyjść w życiu, bo jeżeli my tworzymy sobie takie szklarniane warunki, że wynajmiemy sobie mieszkanko, zrobimy sobie taki ciepły kątek i to będzie naszą próbą, to się oszukujemy, bo nie na tym próba polega, żeby drugi człowiek został wypróbowany. Nie polega na tym, żebyśmy też jak psychopaci poddawali próbie naszą sympatię jakiegoś narzeczonego czy narzeczoną, żebyśmy sprawdzali, a jak ona tam się zachowa w takiej sytuacji, ja powiem jej, że straciłem pracę, zobaczymy jaki będzie efekt, albo wrócę pijany do domu, zobaczymy co ona powie. No to moi drodzy też to nie ma szansy powodzenia, ale jak mówię, ten okres narzeczeństwa jest po to, żebyśmy zobaczyli, co się stanie w kryzysie, gdy go będziemy przeżywać. I na takiej próbie, która przyjdzie na nas w sposób naturalny, możemy zweryfikować, czy to jest ta osoba, czy nie ta. Jeżeli widzimy, że w tej próbie zachowała się druga strona byle jak, to trzeba się rozejść i do małżeństwa nie dochodzi. Ale jeżeli my próbą nazywamy albo technikę manipulacyjną, albo coś, co jest wręcz zaprzeczeniem próby, <laughs> czyli właśnie stworzenie sobie gniazdka, no to nie jest próba, więc i nie wmawiajmy sobie, że to jest coś, co ma nas uchronić przed rozwodem, bo nie uchroni. Trudności przed, które dobrze zweryfikują, ochronią. Ale to jest temat na głębszą dyskusję, bo tak jak mówię, to nie wyjaśnia wszystkich sytuacji. <laughs> Nasze życie jest bardzo skomplikowane, mam tego świadomość i żeby to wejść w to w głąb i jakby wykazać, jak się można jeszcze przed rozwodem zabezpieczyć, to trzeba by spojrzeć na ten temat o wiele szerzej. Tu mówię tylko w kontekście przyjaźni i w kontekście próby.
o której mówi nam dzisiejsza liturgia słowa. Ale tak wszystko to podsumowując i wracając do relacji z Jezusem, zauważmy, o czym tu tak naprawdę jest mowa. O tym, już tak praktycznie, jakie są wskazówki dla nas, są takie, że my powinniśmy w swoim życiu starać się rozpoznać Jezusa jako naszego przyjaciela. Jak może się to rozpoznać? Ano, w tych momentach, kiedy zauważyliśmy, że przechodziliśmy przez jakąś próbę i Jezus okazał się być naszym przyjacielem. Najlepiej, przynajmniej według mnie i doświadczeń ludzi, z którymi rozmawiałem, działa wracanie pamięcią do tych trudnych sytuacji, gdzie rzeczywiście obecność i troskę Jezusa poczuliśmy na własnej skórze i mieliśmy co do tego takie pełne, choć subiektywne oczywiście, przekonanie. To najlepiej poczucie tej przyjaźni buduje. A nawet jeżeli takiego doświadczenia ocierające się o jakieś doświadczenie mistyczne nie mieliśmy, to przecież myślę, że prawie każdy, kto tego słucha, był kiedyś w sakramencie pokuty i pojednania. I tam, moi drodzy, doświadczamy właśnie tej próby, czyli nasze życie się wywaliło, polecieliśmy w grzechy, a Jezus okazuje się być przy nas. Odpuszcza nam nasze winy, pozwala nam zacząć od nowa, czyli okazuje się być dobrym przyjacielem. My natomiast ze swojej strony też powinniśmy okazywać się być dobrymi przyjaciółmi. I oczywiście swoją mocą nie idzie nam tego zrobić, bo każdy grzech okazuje się być zerwaniem przyjaźni z Jezusem, właśnie okazaniem się być okazuje się, że jesteśmy złymi przyjaciółmi, kiedy grzeszymy, no bo zrywamy przymierze z Jezusem. Ale właśnie sobie o to chodzi, żeby to sobie uświadamić. Tak jak uświadamiamy, że Jezus naszym dobrym przyjacielem jest, a my jego złymi. Nie chodzi o to, żeby stwierdzić, że się teraz do niczego nie nadaje i nigdy tej przyjaźni nie będzie, bo ciągle Jezusa zdradzam. Nie o to chodzi. Chodzi sobie, żeby uświadomić, że ten poziom jest. I teraz co możemy zrobić jako ludzie ochrzczeni, zwłaszcza jako katolicy, jako ludzie mający komunię świętą? No przede wszystkim możemy dalej przychodzić i do Jezusa, i do Jezusa się upodabniać. I wtedy, moi drodzy, my już w tą relację przyjaźni z Jezusem nie wchodzimy jako tylko ja sam, taki jaki jestem, jaki świat mnie też ukształtował, jakie błędne czy nawet i słuszne decyzje podejmowałem, ale przychodzę do tej relacji z Jezusem przez Jezusa przemieniony. I wówczas mogę powoli, stopniowo, coraz bardziej okazywać się lepszym Jego przyjacielem. Przez to, że ja Jezusowi pozwalam, aby mnie przemieniał, Przez to, że ja nabieram Jego cech, przez to upodabnianie się do Jezusa. I wówczas ja mogę być tą stroną przyjazną, która próby przechodzi życiowe, gdzie opieram się grzechowi, gdzie zwyciężam i wtedy okazuję się być dobrym przyjacielem. Moi drodzy, jeżeli to rozważanie Wam się spodobało, to zapraszam Was na następne. Zachęcam do tego, żeby zostawić subskrypcję, komentarz, łapkę w górę i udostępnić znajomym. W ten sposób przyczynicie się do szerzenia dobrej nowiny w internecie.